Pisarskiej działalności w formie dodatkowych rozpraw sądowych? I jeszcze jedno takie pytanie, czy śpi pan spokojnie po tych swoich wszystkich podróżach, prelekcjach? Dziękuję.
Zawsze muszę to samo mówić w takich sytuacjach. Powinienem się teraz wylegitymować listą prześladowań, e, powiedzieć, że nie śpię spokojnie i że czekam, aż seryjny samobójca do mnie zapuka. E, nie, pan powiedział dodatkowych procesów sądowych. Nie może być dodatkowych procesów sądowych, bo ja żadnego nie miałem po prostu. E, więc nie, nie, ja właśnie swoją postawą chcę pokazać, że można. Znaczy ja, ja się jakby sprzeciwiam temu wszechogarniającemu z jednej strony defetyzmowi, a z drugiej strony e, wielu moich młodszych i starszych kolegów, koleżanek, historyków po fachu, to są po prostu oportuniści, którzy się wielu rzeczy po prostu boją opisać. I ja chcę swoją postawą pokazać, że można, że po prostu to nie jest tak, że, że nie można, że, że nie można pisać rzeczy po prostu prawdziwych. To nawet nie chodzi o jakiś akt odwagi, wiecie państwo, to wcale, wcale po prostu o to nie chodzi, ale jak biorę wydanych na przykład dziesięć książek Instytutu Pamięci Narodowej w ostatnich latach, w których, z których na przykład w dwóch czy trzech tylko historycy publikując biogramy Lecha Wałęsy piszą, że on był kiedyś agentem S B A, w pozostałych już ci historycy inni, powiedzmy, pomijają ten fakt, no to to jest klasyczny oportunizm, tak? To jest klasyczny oportunizm. Że historycy fantastyczni z łódzkiego na przykład I P N-u, Sebastian Pilarski jest w stanie zrobić po prostu profesjonalny biogram Lecha Wałęsy, tak? A historyk z centrali Instytutu Pamięci Narodowej w Warszawie, Grzegorz Majchrzak, on po prostu nie zauważa, że Wałęsa był agentem, ale w tej samej książce pisze, że Jurczyk był agentem. Na co ja się pytam, a na jakiej zasadzie Jurczyk jest agentem, a na jakiej zasadzie Wałęsa nie jest agentem? No i po prostu jest bełkot, no. Jest bełkot. Znaczy jeden, bo jest przyzwolenie. Znaczy wiemy, że Jurczyk to można napisać, ale o tym nie można napisać. I to jest po prostu smutne, tak? Ale, ale po prostu yy, no mam nadzieję, że to się oczywiście zmieni, że, że, że tacy historycy jak Pilarski na przykład, czy historycy ze Szczecińskiego Instytutu Pamięci Narodowej, że to są, że, że ostatecznie po prostu tego typu postawa zwycięży, a nie ta właśnie postawa oportunistyczna, w której, w której wszystko jest jakoś fryzowane pod kątem tego, czy to się może podobać obecnej władzy, czy się nie podobać. I, i ta właśnie moja postawa, no chciałbym, żeby ona jakoś innych po prostu inspirowała do, do tego, żeby, żeby, żeby się po prostu nie bali. No, no i tyle. Nie jest tak tragicznie, jak statystyczny patriota mówi, że tu już się nic nie da, że w ogóle kaplica, że będzie gorzej, że w ogóle nie będzie już języka
Ale zezaka powoli.
Ale pana z
Ale
polskiego.
I P N-u zwolniono ze względów politycznych.
zezaka powolili.
Nie, nie, no ja sam odszedłem, ale w wyniku oczywiście pewnego konfliktu e, o sprawy ważne, no, to, który powiedział w dwa tysiące ósmym roku, ale został.
Następne pytanie.
Moje nazwisko Piotr Brzeziński. Muszę przyznać, że czuję się po dwakroć wywołany pytaniami poprzedników. Jeden pan mówił, że nie ma tu osób młodych. Ja chciałem pokazać, że jednak są. Druga sprawa to to, tak, jest, jest nas kilkoro. Druga sprawa to to, że pan profesor przed chwilą troszkę dołożył I P N-owi. Ja chciałem powiedzieć, że też pracuję w tej instytucji i właśnie napisałem książkę, w której nie tylko wspominam o agenturalnej roli Lecha Wałęsy w siedemdziesiątym roku, ale także zlustrowałem Komitet Wojewódzki P Z P R w Gdańsku i wychodzi mi, że tam blisko jedna trzecia pierwszych sekretarzy to też byli mm, agenci lub politrucy, ale to tak na marginesie. Natomiast ja mam pytanie takie nieco obrazoburcze, ale wydaje mi się, że trzeba je zadać tutaj, korzystając z pana obecności. Chodzi mi mianowicie o pewien paradoks. To, że wszyscy adwersarze Lecha Wałęsy, mam tu na myśli chociażby pana Krzysztofa Wyszkowskiego czy pana Andrzeja Gwiazdę, gdy z nimi się rozmawia, potwierdzają fakt zresztą widoczny gołym okiem, że Wałęsa nie jest człowiekiem zbyt bystrym, brakuje mu ogłady, niemniej jest to człowiek cwany. I teraz jak wytłumaczyć to, że ci ludzie, którzy o kilka długości go przerastali intelektem, jednak w pewnym sensie dali mu się wykorzystać, bo, bo to jest ewidentne, gdy patrzy się na to, jak on skończył swoją karierę polityczną, a jak oni. I tutaj nasuwa mi się pewna refleksja, dosyć smutna, mam nadzieję, że fałszywa. Z jednej strony może to był przejaw ich, ich naiwności, no bo uwierzyli w to, że ten prostaczek, który zresztą był uwikłany w współpracę z bezpieką, poprawi się i trzeba na niego stawiać. A druga wersja to to, że po prostu mieli nadzieję, że uda im się nim kierować, a to się nie udało. I prosiłbym pana o, o komentarz.
Jeśli chodzi o pierwszą kwestię, to chcę powiedzieć, że ja I P N-owi nie przykładam, tylko no chyba, że coś robi prezes na przykład. Jak prezes zaprasza Jana Tomasza Grossa za, przepraszam, moje pieniądze, ściąga go z Princeton i jedzie pierwszą klasą, jak się dowiedziałem dwa dni temu, naszymi narodowymi liniami lotniczymi za dwadzieścia tysięcy złotych po prostu i siada na konferencji w sali imienia Janusza Kurtyki i gardłuje tam po prostu o jakichś okropieństwach na temat rzekomego udziału Polaków w Holokauście, to to jest skandal i po prostu to jest, jak to kiedyś mi profesor Zawodny, jak go spotkałem za granicą, powiedział w innym kontekście, że to jest złamanie tęczy. Tam on mówił o kontekście wyborów wygranych przez Kwaśniewskiego. Myślę, że złamaniem tęczy jest po prostu zaproszenie kogoś takiego jak Gross. To jest po prostu coś nie do przyjęcia, a po Grossie jeszcze występuje pani, pani z Z Uniwersytetu Warszawskiego, która opowiadała o Zośkie, Zoście, Zo, Zośce i Rudym jako homoseksualistach. Znaczy I P N nie może takich rzeczy po prostu robić. To jest jeden wielki skandal. I to, że tam Grzesiu Berent zaraz wyskoczył i powiedział coś innego w imieniu Polaków, prawda, że to tam nie jest tak jak Gross, to nie ma znaczenia. Po prostu znaczenie jest, znaczeniem wielkim jest to po prostu, że Gross został zaproszony, to jest złamanie tęczy. Znaczy zaproszenie, wpuszczenie takiego człowieka na, na tą konferencję i oddanie, danie mu głosu oficjalnie, fotografowanie się z nim, to są rzeczy po prostu nie do przyjęcia. I to jest, że tak powiem, kwestia czasu, że to zostanie, że to zostanie za to jakiś rachunek wystawiony. Tak mi się wydaje. Natomiast w, w, tej, w tych innych kwestiach to jest tylko po prostu krytyka historyków. Bo to jest, ja nie uważam, że jest w I P N jakiś Sanhedryn, który tam u góry decyduje, tego nie piszemy, a to piszemy. Ja pracowałem tam osiem lat, spotykałem się powiedzmy z takimi postawami, w których ktoś mi coś kazał albo czegoś nie kazał pisać, ale generalnie po prostu można było się stawiać i walczyć o prawdę, tak? I myślę, że problemem jest oportunizm, czyli de facto po prostu autocenzura. To jest problem. To jest problem. I ja tylko mówię o tym, że jedni się boją, a drudzy się nie boją. Jedni się autocenzurują, a drudzy się, inni się nie cenzurują. To jest moje jakby stanowisko. Natomiast jeśli chodzi o tą drugą sprawę, no to są święte słowa. Ja podobnie, podobne mam odczucia. Mi się w ogóle właśnie niepotrzebne są te słowa, że to jest obrazoburcze. No to właśnie nie jest obrazoburcze. No taka jest historia po prostu. To jest jeden z elementów, jak mówiłem, panu odpowiadałem, dlaczego Wałęsa jest po prostu niezatapialnym fenomenem. Przy tym ilorazie inteligencji, przy tych wpadkach, przy nieprawdopodobnej sytuacji w sierpniu osiemdziesiątego roku, szesnastego sierpnia, kiedy on się de facto auto, auto dekonspiruje, likwidując strajk. Nigdy nie powinien od tego momentu stanąć na czele M K S-u, tak? A stanął tego samego dnia. A i w jakich okolicznościach on stanął na czele tego M K S-u, jeszcze mówiąc po prostu, że jest w tej sytuacji, w której zdradził, jest niegodny i jeszcze go jeszcze wymuszają na nim tą decyzję, że on ma zostać szefem tego międzyzakładowego komitetu strajkowego. No to jest po prostu fenomen, ale ten fenomen rzeczywiście, tak jak pan Piotr przed chwilą powiedział, on jest oparty po prostu na tej naiwności wielu przyzwoitych ludzi. To jest jedna właśnie z tych dźwigni, które Wałęsę, które Wałęsie, Wałęsę wspierały, dzięki której on był po prostu de facto przywódcą od jakiegoś momentu nie, niezatapialnym. To znaczy ten zdrowy rozsądek polskiego patrioty. Jak ja go teraz zdekonspiruję, powiem nie, go wyrzucę po prostu, i, i skończę z Wałęsą, to Polska i Polacy, cały ruch na tym straci. Tak? To jest to racjonalne po prostu myślenie. Pójdzie w świat, że na czele tego ruchu był, był agent. A może należało tak zrobić. Może należało tak zrobić, nie wiem. W każdym razie wydaje mi się, że od jesieni osiemdziesiątego roku, czego by Wałęsa nie zrobił, to już nawet gdyby, gdyby ci ludzie wymienieni chociażby przez pana Piotra właśnie jak, jak Andrzej Gwiazda, yy, powiedzieliby, to koniec, po prostu trzeba go wyrzucić. Zresztą mówił tak wiosną osiemdziesiątego pierwszego roku pan Andrzej, to i tak to już nie miało znaczenia. Natomiast do sierpnia osiemdziesiątego roku to wożenie się z nim, wiecie państwo, to jest dla mnie po prostu jakaś historia no nie, niesamowita, że on opowiada, że on identyfikował kolegów ze zdjęć i on potem dalej w tych W Z Z-ach gdzieś się kręci, prawda? Mimo tego, że opisuje to, jak wali do drzwi Gwiazdów, to pan Andrzej kładł na usta palec wskazujący, mówiąc, sygnalizując wszystkim, że obecnym w mieszkaniu, że Wałek po prostu wali do drzwi i musimy być cicho, żeby sobie poszedł, bo my go już tu nie chcemy, tak? Ale za chwilę Wałęsa przychodzi do Anny Walentynowicz, na przykład ja wspominam o tym w książce, i, i na spotkanie W Z Z-owskie, to jest też jesień siedemdziesiątego dziewiątego roku, i mówi yy, pani Ania do niego, a ty trochę jesteś taki co, na kacu, podpity, piłeś dzisiaj? A on, a on mówi, nie no, jestem na kacu właśnie, bo wczoraj y, obaliłem y, litra z, z funkcjonariuszami S B. No i to jest po prostu szok na tym spotkaniu. Przepraszam, z kim? No z S B K-ami. I on się orientuje po prostu, co powiedział i mówi, e, wiesz, no to, to w sumie nie S B C, bo znaczy później się okazało, że to S B C, e, ale oni przyszli jako elektrycy. I jak już żeśmy wypili pierwsze pół litra, Danka dała ogórki, to oni powiedzieli, że oni są z S B, no to już nie było sensu ich wyganiać. Znaczy, chodzi o to, żeby, żebyście Państwo zrozumieli, że najgłupsze wytłumaczenia po prostu działały. Najgłupsze, absolutnie po prostu najgłupsze.
Nie, nie, wolnego, wolnego.
Opowie-, opowie-, znaczy nie wolnego, no mówię panu, ja panu powiem...
No nie, byli, nie byliśmy tacy głupi. No Kołodziej tutaj z Stoczni Gdynia też po prostu taka, no ta
Tak, no znałem, no, no, no i co, no i, i przegrał po prostu. Chodzi o to, cho, cho, chodzi o to, chodzi o to, że na przykład, to, to powiem coś jeszcze takiego, co dotyczy jakby ostatnich lat, między innymi cechu, w którym, z którego jestem wypluty, ale jakoś tam zapisany do niego, czyli historyków.
siatka cała.
Wałęsa opowiadający, to historycy po prostu przywołują, albo udają, że, że nie czytali tego, albo że nie znają, jakoś w nawias biorą. Wałęsa, który odpowiadając na pytania, w jaki sposób, w jaki sposób znalazł się w Komendzie Miejskiej Milicji Obywatelskiej piętnastego grudnia siedemdziesiątego roku, tak?
Mądrzy ludzie się zastanawiają, w jaki sposób pan tam wszedł. I on mówi, ja nie wiem, ja szedłem tam i po prostu był wiatr i wciągnęły mnie obrotowe drzwi.
Czy drzwi otwarte?
Aha, ojej, ojej.
Jeszcze go.
I to jest taka, to jest taka głupota po prostu, że, bo on się odwołuje jakby do tego, co zawsze działało po prostu. On najgłupsze rzeczy opowiadał. No wiecie, no roz, zróbmy rozbiórkę na przykład wersji spóźnienia się na strajk w Stoczni Gdańskiej. I to jest właśnie ten problem. Kiedyś w czasach jeszcze, jak pan Andrzej Friszke ze mną chciał rozmawiać, no to pamiętam go, go pytałem, panie Andrzeju, no tak byśmy to po prostu zbadali, dlaczego on się spóźnił te cztery godziny na strajk. I żeśmy się, pamiętam, śmiali z tego, jak, jak przywoływałem kolejne wersje tego spóźnienia. No tam pierwsza wersja, powiedzmy, gubił ogon przez cztery godziny, stu S B ków go śledziło, on gubił ogon. No i tyle czasu po prostu stracił na tym, ale najbardziej mi się podobało, urodziło mi się dziecko albo coś takiego. Znaczy, że on nawet nie wie po prostu, czy mu się to dziecko urodziło, urodziło wtedy i że ono... On, a, a pan Andrzej mówi do mnie, no, no, no i co? Ja mówię, a trzecia jest jeszcze wersja, że on o szóstej rano poszedł rejestrować to dziecko. No ale o szóstej rano żaden urząd w P R L-u po prostu nie pracował.
No właśnie.
Do dzisiaj nie pracuje żaden urząd o szóstej rano. To co, kogo on mógł rejestrować o szóstej rano? Po prostu nic się kupy, za przeproszeniem kolokwialnie, nie, nie, nie trzyma, ale każdy udaje, że jest wszystko fajne, bo wziąłem Drogę Nadziei, jego pamiętnik, tak? I w, w odległości mniej więcej czterdziestu chyba czy pięćdziesięciu stron są dwie wersje skoku przez płot.
Tam pisze.
Tak? Ale to właśnie tak funkcjonuje po prostu. No i, no, no i później tak poklepują mnie i mówią, a tam po co to, po co to, to wyjaśniać, tam lepiej może w ogóle nie pisać o tym. I, i to jest, to jest właśnie coś takiego, znaczy, że, że on, albo no wytłumaczcie Państwo to, że on przez trzydzieści lat do dwa tysiące dziesiątego roku mówił, że skoczył przez płot od ulicy Wałowej, a po badaniach Krzysia Wyszkowskiego, Henia Jagielskiego, trochę się w nie też włączyłem, ustalono, że skoczył od ulicy Jana Skolna i on po trzydziestu latach mówił, a rzeczywiście, od Jana Skolna. I, i Paweł Adamowicz teraz tam wmurował y,
No to jest właśnie zamkach
Tablica.
tabliczkę, że tu skoczył, że tu skoczył Wałęsa. Podczas gdy w książce Droga Nadziei po prostu stoi jak byk, że on skacze od ulicy Wałowej. Potem w książce S B Lech Wałęsa, ja, ja pisałem o tym, bo tam pojechałem mierzyć po prostu ten płot, tam było z tym nawisem osiem i pół metra. To jest, wiecie Państwo, no nie ma po prostu, Siergiej Bubka mi ktoś zwrócił uwagę, że tam rekord to był sześć trzydzieści chyba o tyczce, yy, więc nie ma fizycznej możliwości.
Nie ma bata. Tak. Ale z gestem, z gestem, z gestem.
Nie, nie ma możliwości po prostu tak, takiej, tak, tak, sforsować te, takiego, takiego muru. Potem on wymyślił dziurę w płocie. No więc wszystko to najgłupsze argumenty po prostu funkcjonowały w przestrzeni publicznej i większość ludzi to yy, albo udawała właśnie, że tego nie ma, albo nawet głupio powtarzała. I to jest taki przykład tego, ile może polityk hucpiarz po prostu zrobić, żeby, żeby, żeby ludźmi manipulować. To jest właśnie jeden z takich elementów. I teraz tak myślę, że ci wszyscy fajni ludzie, pani Ania Walentynowicz, Gwiazdowie, Wyszkowski, ci wszyscy na różnych etapach właśnie demaskatorzy, że oni mogli to zrobić do osiemdziesiątego roku, ale już później to nie mogli. No to później to już nie było takiej siły, bo, bo Wałęsa miał tę dźwignię najważniejszą, tak, czy obóz władzy i, yy, i po prostu był pokazywany też, tak?
I publiczność.
Był pokazywany w telewizji, mówił w radio, występował na mszach świętych, jeździł po Polsce i to zadziałało po prostu.
Społeczeństwo. I społeczeństwo.
Ale to już